Cześć, jestem Amelia, jest dzisiaj sobota i chciałam Wam przeczytać kawałek z Ewangelii. Lecz powiadam Wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. I wydaje mi się, że ludzie tak teraz i cały czas robili tak i robią, że zwracają uwagę na ludzi tylko tych, którzy dają nam korzyści i w ogóle nie mamy więzi z nimi, tylko zależy nam na tym, żeby nam było dobrze i nie myślimy o innych, na przykład o osobach samotnych, nawet z nimi nie rozmawiając. I dlatego challenge dla Was będzie taki, żebyście właśnie napisali do takiej osoby samotnej: dobrze, że jesteś, bo ona po prostu może się bać ludzi i nie potrafi złapać takiego dobrego kontaktu, a może się okazać, że jest na przykład super koleżanką. I pamiętajcie o napisaniu komentarza, subskrypcji i łapce w górę. Ode mnie tyle, pa pa!